Na życiu trzeba się znać. Trzeba, żeby chociaż ktoś...
Szczepan,
Co?
Szczepan, ty coś się zastanawiałeś nad jedną rzeczą?
No. Nie.
No właśnie. A kim byś ty chciałbyś być, gdybym ci pozwoliła? A ty, ale chciałbyś być aktorem?
No. No nie, no wiesz, nie wiem, tam trzeba się strasznie dużo uczyć. To chyba nie.
Żeby być aktorem?
No, żeby się nauczyć roli.
Ty, a Szczepan, no przecież ty masz ukończone te kursy ogrodnicze, nie?
No mam.
No to tak jakbyś był rolnikiem na roli, tak więc rolę znasz. No to możesz być aktorem, jakbyś chciał być.
Ale trzeba pamiętać, kobieto, i trzeba mieć dużo czasu, bo czasem do pracy jeździ się nawet do innego miasta, do innego województwa, jak się robi film. To nie jest takie, wiesz.
Szczepan, ty nie żartuj.
No.
No, to mi się wydaje, że jakbyś mógł wybierać, to lepiej by ci było, żebyś był prezydentem, nie?
<laughs> To lepiej być prezydentem. No był już jeden taki aktor, co to był prezydentem.
Słuchaj, to Szczepan, jak sobie tak myślę i tutaj na boczku tak przeliczam wszystko te bilety do województwa innego, to mi się wydaje, że to nie jest takie być opłacalne aktorem.
No wiesz, jako prezydent częściej mógł występować.
No też,
Częściej. Telewizja, wiec.
no ale Szczepan, ja też występuję w administracji w twoim imieniu.
Bo masz moje pełnomocnictwo przecież, żebyś ty.
No to czekaj, Szczepan.
No.
To w takim razie kim ja jestem? Jestem aktorką czy prezydentem?
No, moim pełnomocnikiem po prostu.
A kto to jest?
Pozwól, że ci przedstawię. Oto mój pełnomocnik, Irena.
Dzień dobry. Co Szczepan, przez to ja, no.
No tak, no ale w innej roli jesteś.
A, to już wiem, dlaczego mam ciągle ziemię na rękach.
No to w pewnym sensie jesteś aktorka. A jak jesteś aktorka, to może w coś zagramy. Tysiąca może?
No i w jedną noc.